Witam Was wszystkich serdecznie w ten dzień patrona Krakowa, świętego Floriana, który jest szczególnym patronem naszego miasta i można powiedzieć wchodzących i wychodzących do niego przez bramę floriańską. Mówi nam, kiedy wchodzimy przez tą bramę, nie bójcie się, tak jak dzisiaj mówi Jezus w Ewangelii. Dzisiejszy dzień jest również dniem rocznicy śmierci błogosławionego Michała Giedroycia. 539 lat temu wszyscy zgromadzeni na odpuście u świętego Floriana przybiegli tutaj do świętego Marka, kiedy się dowiedzieli, że błogosławiony, że wtedy Michał Giedroyć zmarł. Cuda zaczęły się dziać już przy jego grobie, jego ciele. Więc też szczególnie nam dzisiaj patronuje, dlatego tak pięknie przyozdobiony jest jego grób i też nasza ikona, przed którą się modlimy. Szczególnym patronem błogosławiony Michał Giedroyć jest szczególnym patronem dla sióstr Jadwiżanek, bo tutaj między nami są dzisiaj obecne siostra Anna i siostra Marzena. I powiedziały mi, że 30 lat temu siostra Anna przyjęła habit w tym dniu i wstąpiła zaczęła nowicjat, tak? A siostra Marzena zaczęła wtedy postulat. Módlmy się za siostry. I jeszcze jedna okazja. Bardzo Was proszę o modlitwę za alumnów seminarium, którzy w tej chwili przeżywają rekolekcje przygotowujące ich do diakonatu. Będą te święcenia miały miejsce w środę 8 maja.